Witam. Dziś w mojej kuchni bal przebierańców. Hmm? Hmm? No tak, przebieram smalec zwykły w smalec wegański. I w ten sposób przemycam fantastyczne smaki do białej masy i może jeśli ten przepis realizujecie u siebie, kilka osób zaskoczycie. Na koniec smalec wegański będzie połączony z kruchym, soczystym i idealnie słonym ogórkiem kiszonym ekologicznym. Smalec wegański, start! Jak zawsze, zanim zaczynam gotować, jest mise en place, wszystko jest przygotowane. Cebula pokrojona, czosnek pokrojony w kosteczkę jedno i drugie. Fasola biała, piękny jaż, ugotowana i wystudzona. Śliweczki suszone i wędzone, pokrojone. Żoła przygotowane. Jedyny kawałeczek jabłuszka zetrę i wszystko będzie gotowe. Mały talerz robi wielki coming out i pojawi się na ekranie. Tarka i na grubym oku zetrę około czterdzieści gram. Tyle wystarczy. Zupełnie. Ale się napracowałem. Uff. Strasznie trudne do zrobienia ten smalec. Zaczynamy mistyfikację. Rozpalam ognia, a na dnie mojego garnka olej kokosowy. Rozgrzewam delikatnie, zeszklę cebulę, następnie czosnek. Gdy zapach kokosu bardzo wyraźnie unosi się w powietrze, to znaczy, że olej jest gorący, jest czas smażenia mojej cebuleczki. Skwierci idealnie. Zapach tego kokosu to jest naprawdę coś. Dopiero po paru chwil, jak cebula jest zeszklona, a jeszcze nie zarumieniona, wrzucam czosnek. Zależy mi bardzo, żeby cebula i czosnek nie nabierały rumieńców, dlatego że chcę, aby miały dalej biały kolor. Będą później zmiksowane z fasolą piękny jaż i żeby mistyfikacja się udała, muszą pozostać bialutkie. Zapach czosnku już łączy się z zapachem oliwy kokosowej i trochę cebuli. Czas dodać śliweczkę wędzoną i przyprawę. Dwie listki laurowe i dwie ziele angielskie. Przekręcam ogień na najmniejszy z możliwych i podduszę przez dziesięć minut. Pokrywka leci. dziesięć minut minęło, cebula i czosnek oddały cały swój aromat, czas ich połączyć z fasolą pięknej jaż. Oczywiście ugotowanej. Nie spróbujcie mi tutaj rzucać surowy piękny jaż. Zniszczycie mikser, swoje zęby i moją reputację. <laughs> Do fasoli dodaję połowę cebuli i czosnku, nie zabierając śliwki, dlatego że nie chcę czarnego koloru do mojej masy. Mogę też korzystać z tej okazji, żeby od razu zdjąć przyprawy. Oddały cały swój aromat, nie potrzebujemy je więcej. Pięknie zeszklona cebula wędruje do fasoli. Zapach jest niebiański. Olej kokosowy, cebula, śliwka, czosnek. Trzeba to przeżyć. To już nie jest gastronomia, to jest podróż. Hmm. Ostatni element tego przepisu. Wrzucam starte jabłko do reszty cebuli i śliwek, które nie pobrałem. Podgrzewam je dosłownie parę sekund, zgaszę ogień i wszystko jest gotowe. Zjedliście kiedyś smalec z śliwką i jabłkiem? Polecam serdecznie, a tym bardziej w tej wersji. I już mistyfikacja chyba całkiem udana. A gdybym nie wiedział, to mógłbym pomyśleć, że tu mam smalec, a nie pastę z białej fasoli. Teraz czas naprawdę zaskoczyć i zrobić z tego prawdziwe pajdę ze smalcem ze świetnymi dodatkami. Mam tutaj doskonały grillowany chleb na zakwasie, na oleju. Będę smarował grubą warstwą mojego smalca z białej fasoli i dodać cudowne dodatki. Jeszcze na koniec z pewnością używam ostateczną broń, ogórek kiszony. Jego obecność zakończy mistyfikację w sposób perfekcyjny. Ja bardzo lubię lubić od czasu do czasu fajnego psikusa. Wydaje mi się, że ten mi się udaje. Grubą warstwę smalca wegańskiego smaruję na pajdzie. I do idealnej mistyfikacji potrzebuję idealnego ogórka kiszonego ekologicznego. Chrupki, soczysty, idealnie doprawiony. On na pewno zrobi takie wrażenie na tej kromce, że nikt się nie domyśla, że tu nie ma prawdziwego smalca. Wystarczy pokroić piękne plastry ogórka i mistyfikacja będzie wspaniała.
No i co? Ogórek naprawdę sprawia, że mistyfikacja staje się realią. Jeszcze czas dodać wspaniałe dodatki. Śliwka z cebuleczką i czosnkiem na oleju kokosowym. Muszę powiedzieć, że już sam się nabrałem. Nie wiem, czy to jest smalec wegański, czy zwykły. Jedno jest pewne, jest przepyszny, <laughs> jest naprawdę wegański. Ale ogórek kiszony, który tutaj się znajduje, powoduje, że ta masa z białej fasoli nabiera nieprawdopodobne walory smakowe. Ona jest bardzo delikatna i dość neutralna w smaku. Natomiast przyprawą jest właśnie ogórkiem. I następnie wszystkie nuty słodkie i owocowe są zawarte w cebuli i w śliwce. Smalec wegański czy smalec prawdziwy? Zaraz czas sprawdzić. Mm. Mm. Jest prawdziwie pysznie. Prawdziwie pysznie. Mm. Tłuste, gęste. Mm. Soczyste, kruche, słodkie, smaczne. Mm. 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 Fantastyczne. Mm. Mm.